Cześć, witajcie, z tej strony Zimny, a to jest Twierdza Krzyżowiec, Szlak Krzyżowca i misja piąta. Jak widzicie, mamy dzisiaj za przeciwników trzech węży oraz posiadamy 4000 złota, gdzie oni posiadają po dwa. Także zaczynajmy. Ustawmy sobie może, wiecie co? Albo dobra, już jak ustawiłem spichlerz w ten sposób, to już nie będę tego zmieniał. Bo chciałem tam bliżej tej zieleni, żeby nie musieli tak nosić, ale okej. Kilka domów oczywiście postawimy sobie jeszcze. I wybudujemy sobie gildię najemników, znaczy ten obóz najemników. I tutaj będziemy musieli postawić sobie jak najbliżej wyjścia jedną tą kopalnię. Dobra, co tu jeszcze nam jest potrzebne tak na szybkości? Dobra, jedzenie. Może zbudujemy im kilka tych sadów. Trzy chyba wejdą tutaj. Cztery. Trzy i...
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Trzy i jeszcze tam... Aha, targ. Starczy nam na targ? Powinno nam starczyć akurat. Dobra, teraz wybudujemy sobie konnych łuczników. Dużo jednostek.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I od razu zaatakujemy jednego z tych węży, żeby już tutaj nam nie przeszkadzał na przyszłość. Najgorszy będzie ten, bo on tutaj będzie podpalał nam nasze tu kopalnie. Więc trzeba go załatwić w miarę szybko. Myślę, że to się uda. Ostrzelamy go po prostu, on tutaj nie ma zbyt dużo wojska, jak zresztą można zobaczyć.
Wiadomość od węża.
No tak, ma kilkanaście jednostek.
Pora znikać.
Oczywiście pozycję obronną im damy, żeby to w razie się czegoś mogli obronić. Oczywiście podjedziemy tutaj. Zlikwidujemy mu całe wojsko, jakie tylko tam posiada. Nie ma tego zbyt wiele. Ale dzięki temu... Ok, wjedziemy sobie tutaj. Żeby to tak ładnie. Tych jeszcze trzeba zlikwidować, bo już jadą podpalać, a tam nie ma żadnej obrony. Więc dobra, nie może sobie budować. Dobra, tu jakąś tam obronę mamy, więc szybko musimy... Ok, koksownik, bo tutaj jakieś jełopy nam zaczynają atakować. Ok, wyślemy jeszcze
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
jedną grupę tych żołnierzy. Tędy nie powinni chyba przejechać.
No widzicie, podpalacze już biegną, ale myślę, że nie zdąży tutaj dobiec. A żeby nie przebiegali, to ustawimy sobie, bo chyba tylko tędy przejdą. Tam już nie ma więcej przejść. Więc jedno jest odcięte, a drugie też już jest, jak widzicie, zastawione, więc dobra. Sprzedajmy sobie resztę kamienia. Kupmy kilka asasinów, żeby tam wjechać mu na ten pierwszy.
Potrzeba złota.
Tego pierwszego, żeby zniszczyć węża.
Możesz na nas liczyć.
Będzie nam troszkę łatwiej.
Dokąd idziemy?
A on już i tak jest tutaj tylko na wykończeniu.
Spory kawał drogi.
Oczywiście mają pozycję obronną, więc nie będzie to problemów w razie gdyby nas atakował. Jak widzicie, ten już też jest bez pieniędzy. No ten też nie ma zbyt wiele. Dzięki właśnie temu, że tutaj ich odetniemy szybko, nie będą mogli nam wchodzić, a dzięki temu ta misja będzie krótka.
Twoja popularność spada.
Wiem, że spada, ponieważ nie mamy już pożywienia, nie mamy też złota.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więc jakoś muszą przeboleć jeszcze chwilę.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Nie wiem, czy zdążę go zabić? Myślę, że może być trochę problem. Ale jest ich tutaj 13, więc powinni sobie poradzić. Okej.
Stworzyliśmy za...
Wiadomość od węża.
<clears throat> Nieduża grupa zginęła.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Bodajże chyba tylko 3. No, dokładnie. Więc strzelamy kolejnego. Jeżeli się uda w miarę szybko, przejdziemy również i tę misję.
Wiadomość od węża.
A pora znikać.
No, jak widzicie, już tutaj nie ma czym bardzo atakować. Nie ma czym się bronić. No, strzelajcie tych na wieżach. Tu strzelać do tych. Tego jeszcze usunąć. I można się zbliżyć w kierunku zamku. Nawet wjedziemy sobie tutaj, żeby właśnie w razie czego tutaj móc sobie szybko likwidować te jego jednostki.
Ależ to spory kawał drogi.
I atakujemy króla. No cóż, mamy tutaj straty w żywności. Myślę, że jakoś się muszą porać z tym.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kupimy im troszkę chleba, niech mają. I kupimy jeszcze, aha, 3 asasynów tylko możemy zrekrutować, dobra.
Twoja popularność rośnie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Kilka domów. Dobudujemy za wszystkie pieniądze, jakie mamy
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
tych jednostek. Ich starczy w zupełności na pokonanie reszty przeciwników. No jak widzicie, tutaj już król jest atakowany. Asasyni dojdą i powinno być dobrze. I udało się pokonać kolejnego.
Wiadomość od węża.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Od razu atakujemy trzeciego i ostatniego. Ten, jak widzicie, też nie zdążył się jeszcze rozbudować, więc atak na niego nie powinien być zbyt trudny.
Wiadomość od węża.
A pora znikać.
Bierzemy sobie tych asasinów, podprowadzamy oczywiście też pod zamek. No, tu trzeba pilnować, żeby ci włóczniarze tutaj nie atakowali nam zbytnio naszych jednostek konnych.
A więc okej. Mamy praktycznie wyczyszczony zamek, nie ma już chyba żadnych żołnierzy. Podjedziemy sobie oczywiście bliżej.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba.
I jak widzicie, nawet taką misję, gdzie mamy trzech przeciwników, można przejść w miarę szybko, bez zbędnej rozbudowy. No widzicie, właśnie przeszliśmy
Wiadomość od węża.
Oszczędź mnie.
piątą misję. Nie jest ona zbyt trudna, ale pamiętajcie o tym, że trzeba ją w miarę szybko przejść, zanim się przeciwnik rozbuduje.
Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Ja Wam dziękuję za uwagę. W tym odcinku to tyle i trzymajcie się. Na razie.